I trafił nam się jeden najlepszy punkt.
Czy wróci w jednym kawałku? Oto jest pytanie. <laughs>
Taki dab już w sumie niemodny.
Daby umarły tak pięć lat temu.
Puh, cześć, witajcie, ja jestem PRZEMX zero, witam w kolejnym odcinku z aplikacji Randonautica. Damy drugą szansę aplikacji. Dzisiaj znajdujemy się poza Częstochową, w okolicach Olsztyna, gdzie będziemy generować nasze punkty. Mam nadzieję, że w tym miejscu wygenerujemy bardziej ciekawe punkty, nie tak jak poprzednio. W ostatnim odcinku, jak pamiętacie, nie udało nam się niestety nic znaleźć z naszych intencji. Zobaczymy, co będzie w tym, damy drugą szansę aplikacji. W dzisiejszym odcinku znowuż będziemy mieli trzy intencje. Pomyśleliśmy, że damy coś bardziej mrocznego na intencje, czyli chcemy znaleźć grób jako pierwszy. Następnie chcemy znaleźć plecak, bardziej szczegółowo plecak fajny. Jako trzecią intencję wybraliśmy kość. Także mamy kolejne trzy intencje, troszeczkę mroczniejsze, oprócz plecaka oczywiście. Mam nadzieję, że w końcu coś znajdziemy. Także znajdujemy się już ponownie w aplikacji Randonautica. Będziemy generować nasze punkty. Znowu musiałem zakupić sowy, żeby generować więcej punktów, bo nie wiemy tak naprawdę, co nam się wygeneruje. Też chcemy dzisiaj wygenerować jakieś mocne punkty z jak najmniejszym zasięgiem, żebyśmy mogli znaleźć coś ciekawego. Wybieramy sobie promień, myślę, z pięć kilometrów, nie?
Myślę, że to będzie takie spoko.
Na początek pięć kilometrów, zobaczymy. Jesteśmy w okolicach lasów, wiecie, może będą fajne miejscówki w lasach, może coś się będzie ciekawego działo.
Może nas ktoś zapije. I,
Jak zwykle mamy trzy typy do wygenerowania naszego punktu. My wybieramy oczywiście power. Dowiedziałem się w ogóle, że ta opcja power jest to i atraktor, i ta pustka, czyli ten void, tylko że wybiera sobie punkt, który jest najmocniejszy z tych dwóch. Więc to nie jest tak, że anomalia to jest jakiś inny tryb, tylko to jest albo ten, albo ten, tylko że z największą mocą. Coś w tym stylu. Dobra, także mamy wybrane pięć kilometrów, naciskamy przycisk generuj. Myślimy o naszych intencjach. Grób, plecak i tak dalej.
I kości.
<laughs> I kości.
Znalazł coś?
No. Ja nie wiem, czy się tam opłaca jechać.
Słuchajcie, zróbmy może tak, że będziemy po prostu generować i jak znajdziemy...
Pustka, ale pustkę nam znalazło, tak? Pustka, czyli ten void. Już wiem, o co chodzi. Jak nam generuje pustkę, to tam k***a nic nie ma. Nic!
To po to jest.
To musimy atraktora wygenerować. Atraktor Power Anomalia musi pisać. Pierwszy punkt niestety mamy za małą moc. My chcemy większą, chcemy więcej wrażeń i mniejszy promień. Także my sobie pogenerujemy więcej punktów. Jak będzie trzeba, to zakupimy sowy, których mamy k***a jakim cudem sto pięć, jak mieliśmy przed chwilą siedemdziesiąt osiem. No to generujemy następne punkty i rozpoczniemy nagrywanie po prostu, jak wygenerujemy taki najlepszy punkt. Także do później.
Wygenerowaliśmy kilka punktów pod rząd i trafił nam się jeden najlepszy punkt z mocą trzy sześćdziesiąt dziewięć, proszę Państwa, i z promieniem jedynie osiemdziesiąt osiem metrów, co jest bardzo, bardzo mało. Także jedziemy do punktu, jeszcze Wam kurde pokażę, bo nie nagrywam ekranu oczywiście. Mamy, mamy punkcik, jak widzicie, to się znajduje bardzo blisko nas. Wystarczy pojechać tą tutaj dróżką. Możemy też od drugiej strony tak naprawdę podjechać. I chyba pojedziemy drugą stroną. To będzie, myślę, najlepsze wyjście. Także nareszcie mamy Atraktor Power Anomalia z promieniem bardzo małym i z dużą mocą. Także jedziemy do punktu.
Dochodzimy już na miejsce.
No już jesteśmy, słuchajcie, bardzo blisko miejsca, bo dosłownie znajduje się ono przed nami tak naprawdę. To jest gdzieś tutaj. Mamy osiemdziesiąt osiem metrów zasięgu. To jakieś opona, ale to nie jest nasza intencja.
<laughs>
Szukamy kości, grobu i plecaka. Moc bardzo duża, bo trzy sześćdziesiąt dziewięć. Mam nadzieję, że coś znajdziemy.
U, tam ktoś idzie.
O, tak.
Nie? Tak.
Dobrze, ale jesteśmy już tak naprawdę w punkcie, jak sobie spojrzycie. O nie, trochę przeszliśmy, a to jest tutaj gdzieś. Okay, spróbujemy dojść jak najbliżej punktu. To jest gdzieś tu?
Jesteśmy centralnie w lesie, można powiedzieć.
No to jest tutaj. Mamy zasięg osiemdziesiąt osiem metrów. To są wodociągi, nie? To jest chyba oznaczenie coś...
Co?
Nie, nie, to są posesje tym oznaczonym tym.
Czyżby tereny prywatne?
Nie.
To jest tutaj, tak?
No.
Czyli znajdujemy się już w punkcie i teraz mamy osiemdziesiąt osiem metrów w każdą stronę. Czy ta aplikacja podaje osiemdziesiąt osiem metrów jako promień, czy średnicę już? Czy to nie jest czterdzieści cztery metry w tą i w tamtą?
Promień.
Czyli to jest promień.
Promień to jest.
Czyli okej, jakieś sto dziewięćdziesiąt metrów średnicy, osiemdziesiąt osiem metrów w każdą stronę. Możemy iść czegoś poszukać.
Dobra, no to zrobimy takie kółko dookoła. Przejdziemy się. Nie widzę tutaj nic szczególnego, ale przejdziemy się dookoła, zobaczymy, czy coś ciekawego będzie. No i to tyle.
Jak na razie znaleźliśmy jakiś fragment plastiku, jakiejś zabawki.
Jakaś rączka od zabawki. Mi się wydaje, że od samochodziku.
I jest coś takiego, ale no to jakieś oznaczenia dziwne.
Tak, to są oznaczenia posesji, tak mi się wydaje. Miałem kiedyś z tym do czynienia i myślę, że to są właśnie oznaczenia posesji.
No nic, szukamy dalej.
Że to jest jakby wszystko tutaj jest. Nie no, szukamy dalej, no. Jeszcze mamy kupę terenu do przeszukania, idziemy.
A, jakaś butla, ale nic tu nie ma.
Idziemy dalej szukać, butelka jest tutaj pusta tylko.
Gówno.
Wiesz, że ja to nagrywam. Tak więc co PRZEMXO mówi o aplikacji?
Że jest...
Kolejne śmieci ludzkie. Pamiętajcie, nie śmiećcie w lasach.
Nie śmiećcie w lasach, to jest złe. Tak samo tam jakaś butelka znowu wbita. Nie, nie warto śmiecić. Nie robi się tak.
Po prostu się tak nie robi, dokładnie. O, tutaj zaczyna się już ciemno robić, ale nadal nic.
Ja jestem zawiedziony. Znaczy w sumie spodziewałem się tego. Nawet jeśli to jest duża moc, spodziewałem się, że przyjedziemy do punktu i nic po prostu nie znajdziemy, tak jak w poprzednim odcinku. No i pomimo tego, że intensywnie myśleliśmy nad intencjami, teraz jeszcze bardziej intensywnie, to jak widzicie wywiozło nas znowu, ale tym razem do lasu, bo jesteśmy szczególnie teraz na terenach leśnych. Generowaliśmy właśnie punkt na terenach leśnych, także no dużego zaskoczenia nie ma, że jesteśmy w lesie, ale no fajnie było coś <laughs> znaleźć, bo tak trochę nudno jest. Szukamy plecaka, jakiejś kości, grobu i na razie nic nie widzimy.
Słuchajcie, znalezisko największe. Klapek.
No.
Chcesz?
Nie, nie chcę, dzięki. Znaleźliśmy dziurę.
<laughs> Jest ono o wiele płytsze niż myślałem. Jedyne co tutaj yy, szeryfa, czy jakiegoś innego piwa.
Jak zwykle śmieci. Znowu śmieci.
Jest tyle śmieci tutaj dosłownie.
Nie no, naprawdę.
Tam chyba nawet jakiś worek leży pod tym drzewem.
Naprawdę, tak.
Ludzie, nie śmiećcie, proszę was. Weźcie tą butelkę i ją do kosza po prostu wyrzućcie. Nie ma nic, no ale, ale to, to, ta dziura...
No ale śmieci, śmieci nie brakuje tutaj, naprawdę. Nie śmiećcie, nie wolno.
Może taką intencję powinniśmy mieć.
Nie wo- śmieci, tak, no na pewno.
<laughs>
Niestety, jak widzieliście, nic nie znaleźliśmy. Próbowaliśmy coś znaleźć, chodziliśmy dookoła, tak gdzieś, nie wiem czy to było osiemdziesiąt osiem metrów, ale próbowaliśmy naprawdę przeczesać ten teren wokół punktu, żeby cokolwiek znaleźć. Niestety nie znaleźliśmy nic oprócz śmieci. Generujemy następny punkt w tym miejscu, zobaczymy, gdzie nas tym razem zaprowadzi. Także klikamy generuj nowy punkt i wybieramy promień. Nie wiem ile tam wybierzemy, tyle samo pięć kilosów, żeby było.
No, piątka myślę, że jest taka spoko.
Dobra, to wybieramy piątkę, no może trochę mniej wybierzmy. Cztery, dobra.
No.
No i klikamy generuj. Myślimy o naszych intencjach, czyli plecak, grób i kość. I idę stąd. Zanim wygenerujemy nowy punkt, to oczywiście trochę minie czasu, także widzimy się później.
Ponownie w samochodzie, ponownie jest nam zimno.
<laughs> Ja nie mam słów na tę aplikację. Generowaliśmy kolejne punkty, bo oczywiście przed chwilą wygenerowany punkt miał trzy mocy, ale to też był jakiś teren prywatny znowu.
A co ciekawe, wylosował nam ten sam punkt, w którym byliśmy przed chwilą.
Eee...
Bo oczywiście miał inną moc, nie?
Z... Inną moc miał?
Coś dziwnego, k***a.
No także zajebiście, nie? Troszeczkę znowu pogenerowaliśmy tych punktów, zużyliśmy z czterdzieści słów, żeby wygenerować jakiś lepszy punkt. Wygenerowało nam traktor P Anomalia, mamy moc dwóch, no niestety lepszego nie znaleźliśmy, mamy promień sto czterdzieści cztery metry. No to jest znowu jakiś las, no z tego co widać, no. Podjedziemy, zaparkujemy gdzieś tutaj i przejdziemy się do lasu znaleźć nic. Także widzimy się na miejscu.
Znajdujemy się w drugim punkcie. Jak widzicie, znowu jest to las, jak mówiliśmy wcześniej. Nic nie znaleźliśmy, mamy promień sto pięćdziesiąt metrów. W miarę...
Poszukamy jeszcze chwilę.
Poszukamy jeszcze chwilę, ale w miarę jak tak się rozglądamy, to mniej więcej widać wszystko, ten teren ładnie, bo tu nie ma aż tak dużo drzew.
No nie, nie ma! <laughs>
No. Ja tutaj nic nie widzę na pierwszy rzut oka. Nie widać żadnego powieszonego plecaka, w ogóle plecaka, nie widać żadnego grobu. Połazimy tutaj, zobaczymy, czy coś gdzieś tutaj znajdziemy i zaraz do was wracamy. Wygenerowaliśmy znowuż kolejny punkt i mamy punkt z mocą trzy przecinek pięćdziesiąt dwa z promieniem sześćdziesiąt metrów. Jest to też niedaleko, to jest tak naprawdę ta sama miejscówka, co rozpoczynaliśmy nagrywanie, bo to jest dosłownie droga polna po drugiej stronie ulicy, tam gdzie już byliśmy. No i jedziemy, no.
I, i zobaczymy, czy coś znajdziemy.
Jedziemy do punktu. Zobaczymy, coś znajdziemy, znowuż myśleliśmy nad tymi intencjami, zobaczymy. Może tym razem nam szczęście dopisze, chociaż wątpię, już naprawdę strasznie wątpię, po tych dwóch punktach to już jest masakra.
Znajdujemy się w trzecim punkcie. I co? Śmieci, kurna. Tam następne, tam następne.
Punkt znajduje się przed nami, gdzieś troszeczkę, troszeczkę w głąb, także udajemy się tam, zobaczymy, co znajdziemy, pewnie nic. Lecimy.
Poszukiwania w ostatnim punkcie.
Na razie przyniosły zerowy rezultat.
Już tutaj chodzimy troszkę.
No, przeszliśmy się tutaj, tam. Jeszcze zobaczymy sam punkt, bo my tam żeśmy jeszcze nie wchodzili. Znaczy ja tam wejdę, bo tam trochę gęsto.
Jest po prostu ten las dość gęsty i...
Tak, jest trochę gęsto, jest trochę trudniej tam wejść, ale jakoś tam wejdziemy zobaczyć.
Przemix o wchodzi, czy wróci w jednym kawałku? O, to jest pytanie. Ja nie za bardzo chcę wchodzić. Mam bardzo poprawne buty i przemakają mi. Masz coś?
Nie?
Nic tu nie ma.
Zasięg sześćdziesiąt metrów, żadnego grobu, żadnego plecaka. Ja nic nie widzę, człowiek. Nic. Dosłownie nic nie ma. Spadamy stąd. Kur... Zimno. <laughs> Zimno. Zimno w chuj. Dobra.
Przemix o też się już zakapturzył.
Zakapturzyłem się, bo jest strasznie zimno. No jak widzieliście, byliśmy dzisiaj w trzech punktach, niestety nic żeśmy nie znaleźli z naszych intencji. Próbowaliśmy, łaziliśmy, byliśmy w samym środku punktu, nic nie było, nic. Ta aplikacja jest bardzo dużym fejkiem. Ci wszyscy youtuberzy, którzy nagrywają i rzekomo coś znajdują, to myślę, że to jest wszystko poustawiane. Niekiedy nie jest ustawione, ale jak sobie weźmiesz właśnie intencje. Ostatnio oglądałem taki nawet filmik, trzech gostków grało właśnie w Randonautikę. Mieli intencję strach, czyli takie ogólne jakby odczucie. Szli do punktu, nic w punkcie nie znaleźli, ale zawsze można sobie wmówić, że poczuli strach, bo jak szli w lesie, jak wiecie, w lesie nie ma pająków, nie, to jest niemożliwe, żeby spotkać jakiegoś pająka. A oni spotkali pajęczynę pomiędzy drzewami i to był już strach i oni to zaliczyli, także super, naprawdę, zajebiście, no.
Raczej już trzeciego odcinka nie będzie, bo po prostu nie ma nic.
Nie ma nic. Dosłownie nic nie znajdujemy.
Same śmieci po śmieciach ludzkich, kuź.
Tak, może macie jakiś pomysł, co zrobić, żeby coś znaleźć. Nie wiem, nie wiem. My na razie odpuścimy sobie Randonautikę, bo jak widzicie, próbowaliśmy, daliśmy drugą szansę tej aplikacji. Myślę, nawet kości w takim lesie by było łatwo znaleźć. Ale skąd, gdzie, jak, co? Pff, <laughs> nic nie znaleźliśmy. Też może mieliśmy trudniej, bo ten śnieg jednak leży na ziemi i trochę przykrywa teren i może też dlatego nie znaleźliśmy na przykład kości, bo te kości albo przykopane, albo coś. Może też dlatego, no ale grób raczej byłby widoczny i plecak <laughs> raczej też bym rozpoznał przykryty śniegiem, nawet jeśli trochę byłby przykryty.
Więc jeden wielki fake.
No. Jeden wielki fake. Aplikacja Randonautica to jeden wielki fake. Tyle. Dziękuję za uwagę, że dotrwaliście w ogóle do tego momentu. Także jeśli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapeczki w górę pod filmem oraz subskrypcji. Tu masz czerwony przycisk subskrybuj, klikaj taki czerwony przycisk tam na dole. No i co? Pamiętaj, chcę Cię widzieć w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, pa, pu!